Zbijam pięć, witam się. Nie, nie, nie. Znowu boli mnie. Wciąż czuję wewnętrzny lęk. Ta muzyka to dla mnie duży lek. Lecę po bitach lekko jak hel. Udaję się w podróż do swego umysłu, już nie piszę pożegnalnego listu. Staram się wygrać z mymi demonami. One od dawna przestały być aniołami, ścigają mnie widłami, ale mój mózg jest psychoaktywny, wciąż byłem ambitny, by mierzyć się z przeszłością, lecz już nie mam sił. Zapodaję sobie bit, w umyśle robię kwit. Muszę uciekać, dla nich jestem nikt, dla mych demonów szykuję bicz. Psychoaktywny umysł otwarty na to, co nie jest z tego świata. Brakuje mi bata, może kata, ten rap po mej głowie lata, na ścianie widnieje data, na ta katalaka. Czy to jest naprawdę, czy tylko w mojej głowie, w której zabrakło rozumu? Sam już nie wiem. Psychoaktywny umysł otwarty na to, co nie jest z tego świata. Brakuje mi bata, może kata. Ten rap po mojej głowie lata. Na ścianie widnieje data, nata katalaka. Czy to jest naprawdę, czy tylko w mojej głowie, w której zabrakło rozumu? Sam już nie wiem. O Boże, o Boże, o Boże! Znowu usłyszałem szepty. Z stryku usłyszałem depty. Końcówkami oczu zobaczyłem cienie i różne rozmazane postacie i istoty, ale kto by słuchał idioty, jebane halucynacje przed oczami, wibracje, mej duszy kasacje, znają ten stan różne nacje i nieważne kto ma rację, ten ja czy ten drugi, przed oczami znowu widzę jakieś smugi, czuję w mym umyśle bugi, leci kolejny dzień w tej toni, czas tak szybko goni. Mój demon łzy roni, nie czuć jeszcze śmierci woni, to już w sumie niedługo, widzę znowu jakiś ludo, ej ludo, patrzcie ludzie, utknął w swej muzie. Jego mózg zbyt przesiąknął zły, wciąż przez życie idziemy my i wy, idziecie wy, każdy ma jakieś demony.
Zmory jebane upiory, każdy niech się na nie otworzy, wtedy poznacie ten stan. Psychoaktywny umysł, otwarty na to, co nie jest z tego świata. Brakuje mi bata, może kata. Ten rap po mej głowie lata, na ścianie widnieje data, na taka talaka. Czy to jest naprawdę, czy tylko w mojej głowie, w której zabrakło rozumu, sam już nie wiem. Psychoaktywny umysł, otwarty na to, co nie jest z tego świata. Brakuje mi bata, może kata. Ten rap po mojej głowie lata, na ścianie widnieje data, na taka talaka. Czy to jest naprawdę, czy tylko w mojej głowie, w której zabrakło rozumu, sam już nie wiem. Sam już nie wiem.
Dzień dobry, proszę usiąść. Numer pańskiej karty?
255.
Mhm. No widzi pan, powinien pan bardziej uważać na...
Proszę pana, wynik, wynik. Jaki jest wynik?
No, jest to minus, jednak na przyszłość powinien pan bardziej...